Siema mordy, z tej strony Norek, a to jest FAQ, albo FAQ, FAQ, czyli najczęściej pojawiające się pytania lub wiadomości lub cokolwiek w moim kierunku. Najbardziej będzie to dotyczyło ludzi, którzy mają mnie w znajomych na LoLu, czyli około 300 osób, więc zaczynamy. Proszę się o zapoznanie tego, bo to prawdopodobnie nie tylko mi, ale i wam zaoszczędzi trochę czasu, kiedy poznacie wszystkie te pytania, bo one się co chwilę powtarzają i nie tylko pytania w sumie, ale to <laughs> zaraz się o tym przekonacie. Więc zaczynamy od pierwszego, czyli grasz. W LoLu strasznie dużo dostaję tych propozycji i zaproszeń do gier, czy to normali, czy cokolwiek, aramów, ble ble ble, i wiadomości typu czy grasz, czy mam czas zagrać i ble ble. Od nikogo z was, z widzów, nie akceptuję zaproszeń do gier. Czemu? Bo gdybym miał to robić, to musiałbym siedzieć na LoLu przez, znaczy grać w sensie 24 godziny na dobę i tak nie miałbym czasu na zaakceptowanie wszystkich waszych propozycji i zagranie z wami osobiście, indywidualnie. Więc nie będę z wami grać. Nie pytajcie się o to, po prostu jakby nie było tego pytania, nie? Więc mam nadzieję, że to pytanie już jest zrobione, że nigdy się już na nie nie spotkam. A jeżeli dalej będą się te pytania pojawiać, ponownie cały czas pisać do mnie będziecie, czy gram, czy cokolwiek, co będzie dalej zaraz, to będę po prostu odsyłał was do tego filmu i będziecie mieli sobie przeczytać, znaczy oglądnąć i na wszystkie te pytania, które się teraz pojawią i zdania i cokolwiek nie będę odpisywać. Bo gdybym miał odpisywać na każde z nich, to musiałbym poświęcić na każdego trochę czasu i to zajęłoby mi za dużo. Więc po prostu zrobię jeden film porządny, taki właśnie ten o, co oglądacie, i będę odsyłał was wszystkich, którzy będą powtarzać te pytania. Więc czy gram? Nie, nie pytajcie się o to. Jak będę grał, to będę robić sam gry i ja będę was zapraszał, a nie wy mnie. Co się łączy z drugim pytaniem, czyli kiedy gra z widzami? Nigdy nie mam pojęcia, kiedy zrobię grę z widzami. Nie pytajcie się o to kiedy, bo robię to na spontanie. Gram sobie czy cokolwiek, gadam z kumplami i nagle, o dobra, zagram sobie z widzami. Robię grę nagle spontanicznie, nawet nie planując tego. Zapraszam was wszystkich, którzy są na liście. Akceptujecie w 2 sekundy niecałe i już jest full room i gramy. Poza tym, jak zapraszam was do gier z widzami, to nie zawsze wszystkich, nie wszyscy zmieścicie się w zaproszeniach, bo LoL ma tak, że ma jakąś tam liczbę ograniczoną zaproszeń, ile mogę wysłać naraz do jednej gry. Wiecie, drugiej już po prostu nie zdążam czasami nawet zaprosić, więc nie zawsze dostaniecie zaproszenia do gry, mimo że tą grę z widzami gram. Więc Czasami po prostu, wiecie, albo pierwsza z góry ludzi biorę, wszystkich zapraszam, do pełna, aż się nie zablokuje, albo od dołu, albo po środku, zależy, więc po prostu czekajcie na te gry z widzami, nie pytajcie się, kiedy będą, bo nigdy nie wiem kiedy. I nie pytajcie się też, czy zrobię tą grę z widzami. Okej, następne pytanie to trzecie. Duo? Nie, to jest też podobne do pytania pierwszego, czyli czy gram, ale to jest jeszcze z duo, czyli ranked, więc to jeszcze bardziej odpada. Z widzami nie gram duo w ogóle, żadnych rankedów, więc nie pytajcie się o żadne duo. Najgorsze jest, jak w ogóle spyta się mnie jeden koleś z 24 poziomem, czy gram duo, jak on nie może jeszcze rankedów grać, więc najpierw w ogóle przed napisaniem czegokolwiek zastanówcie się, co piszecie, a później to wyślijcie dopiero. Więc duo nie. Czwarte. Nagrywasz? Zawsze jak zaczynam, idę w kolejkę, albo jak gram, zawsze pojawią się co najmniej 3-4 pytania, czy nagrywam. To robi się irytujące, strasznie, to mnie wkurza, jak ktoś pisze nagrywasz. Po pierwsze, co to zmieni? Po drugie, co to zmieni? <laughs> Naprawdę, nie wiem, po co wam to wiedzieć. I nie pytajcie się o to. Jeżeli nagrywam, to nagrywam, jeśli nie, no to nie, no to nie musicie wiedzieć o tym. A jak nagrywam, no to dowiecie się o tym w następnym dniu, kiedy ten film wrzucę. Więc proszę nie pytać się, czy nagrywam. Piąte pytanie. Pozdrowisz, jak będziesz nagrywać? I też się łączy to z czwartym pytaniem, czyli nagrywasz? Bo czasami ludzie pytają, nagrywasz? Jeżeli tak, to pozdrów. I też pytanie dla was teraz, co to zmieni, jak was pozdrowię? Nie będziecie żadnymi, kurde, nie wiem, jakimiś super, hiper ludkami, jak was pozdrowię. Ja sam nie jestem jakiś super, hiper, nie jestem sławny. Niektórzy piszą, pozdrowisz, będę sławny. Nie, nie pozdrowię. Nawet jeżeli nie nagrywam tego, piszę nie. I to też myślcie, bo pozdrowienie niczego nie zmieni. Chyba że zasłużycie na coś, to sam z własnej inicjatywy was pozdrowię. Więc to też pytanie, proszę o niepowtarzanie się więcej. Szóste, to jest zdanie, nie pytanie. Wbiłem Silver 5, czy cokolwiek wbiłem i tutaj wstawcie sobie nazwę dywizji, Bronze 4, czy Gold 5, nie wiem, cokolwiek. To nie jest jakoś interesujące, to bardziej daje pod spam, bo gdyby każdy miał mi mówić, do jakiej dywizji właśnie wszedł, czy cokolwiek, czy nie wiem, o właśnie wbiłem, wygrałem mecz, jestem Silver 2, 69 punktów. No co mnie to tak naprawdę, serio. Jeżeli wbijecie Challengera, czy chociaż ten Diamond, to się wtedy się możecie pochwalić, ja wam pogratuluję. Ale wiecie, takie coś, że o mam Silver 3 i nie wiem, siemanko, to proszę, to samo się łączy z tym, na przykład właśnie zagrałem normala, czy zagrałem sobie grę i byłem 26-0 Rengarem, patrzę w mecz history, a tam gra Rengarem 26-0 na botach. No to błagam was, też nie spamujcie mi takimi, o zrobiłem super, hiper, nie wiem, kwadrę, czy dubla, albo właśnie jakiś fajny mieliście wynik tym czempionem.
Bo to zdarza się co chwilę, co kilka minut ktoś ma taki wynik, więc to nie jest jakieś oryginalne, więc proszę, nie spamujcie mi aż tak. Siódme pytanie. Znaczy, bardziej nie pytanie, tylko rozkaz. Zrób grę z widzami. Tak jak mówiłem na początku, w drugim pytaniu, nie, nie każcie mi, nie mówcie mi, co mam robić, to po pierwsze. Albo nagraj coś, albo coś, siemanko. Nie, nie mówcie mi, żebym robił gier z widzami. Zrobię, jak ja będę miał czas, chęci i możliwości, bo jak wiecie lub nie, mam problemy z netem, a i mogę grać praktycznie, zazwyczaj, w 85% tylko wieczorami. Czemu nie chcę się tłumaczyć dziesiąty raz, po prostu nie gram i nie mówcie mi, żebym robił gry z widzami, bo akurat jesteście, bo macie czas itp. Itd. Tak samo nie mówcie mi, że jak będę robić gry z widzami, to zaproś mnie pierwszego, bo ja chcę z tobą zagrać. Każdy, który mnie dodał do znajomych, prawdopodobnie chce ze mną zagrać, więc ty nie jesteś wyjątkiem, mówiąc mi, żebym zaprosił cię pierwszego, bo chcesz zagrać, więc tego nie zrobię. Zaproszę wszystkich naraz. Ósme. Kiedy następny odcinek? Staram się robić jeden odcinek dziennie, więc ciężko się nie zgadnąć, kiedy następny odcinek takowy będzie. Prawdopodobnie jutro. Jeżeli nie jutro, to pojutrze na pewno będzie. I chyba że będę miał jakąś tam dłuższą przerwę, ale prawdopodobnie o tym was powiadomię. Okej, dziewiąte. Nagraj coś i tutaj wstaw czempa, którym chciałbyś, żebym zagrał. Nagraj coś Zedem, nagraj coś Udyrem, nagraj coś ble ble ble. Nie mówcie mi takiej rzeczy, bo zazwyczaj jak gram solo queue, to pikuję coś, czym ja najlepiej ogarniam i jest najlepsze w teamie, pod team comp. Ja nie pikuję, co chcę zazwyczaj. Ja staram się wziąć coś, co radzi dobrze z moim teamem i jest równie dobrze przeciwko wrogiemu teamowi. Więc nie mówcie mi tak. Ja próbuję, staram się, wiecie, tam wyłapać jakieś takie postacie, które chcecie, które mam zamiar zagrać i w ogóle. I to robię. Czasami tam mam jakieś normale czy coś, ale solo queue nie ma mowy na takie coś, chyba że niechcący jakiś przypadek się zdarzy, że okej, akurat tym zagram, z czym chcieliście. Więc po prostu nie pytajcie się, proszę, nie proście o żadne czempy, które mi mógłbym zagrać, bo takie prośby to jedynie na normalach by działały, kiedy wiecie, nie trzeba prosić o pozycję, cokolwiek, tylko wiecie, idę albo piątki jakieś. Nie pytajcie się o to, nagraj coś czymś, to odpada. Dziesiąte. A może jednak zagrasz? Nie, powtarzam, nie, nie zagram. I tak samo najpierw zapraszacie mnie do gry, ja declinuję, a wy i tak się mnie pytacie, na wiadomość piszecie, czy gram. Nie, nie gram, więc nie. Jak declinuję zaproszenie do gry, to znaczy, że nie gram. To chyba logiczne. I to byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że do niektórych coś co nieco dotarło i że to przestanie być powtarzane cały czas, te pytania, i to mnie trochę wkurzało ostatnimi czasy, więc zapoznajcie się jeszcze raz, nawet jeżeli ten, to wiecie, obejrzyjcie sobie jeszcze raz, jeszcze raz, jeżeli nie dotarło. A ja wszystkim, którzy będą pytania te powtarzać, będę wysyłał ten film. A jeżeli będą się powtarzać nadal, mimo po obejrzeniu i spamować będziecie specjalnie, będę was usuwać. Miejsca się zrobi przynajmniej dla innych widzów, którzy spamować nie będą. Także dzięki za uwagę jeszcze raz, trzymajcie się i miłego dnia. Na razie.